Partnerem odcinka jest Forbet. Rok dwa tysiące sześćdziesiąty drugi. Emerytowany bramkarz reprezentacji Polski siedzi z wnukiem w swoim salonie. Był kiedyś taki piłkarz, co osiągnął wszystko. Wygrał Ligę Hiszpańską, Ligę Mistrzów, Copa America, a nawet mundial. I kto to był, dziadku? Nie przeszkadzaj, gówniaku, opowiadam historię życia. Piłkarz ten nazywał się Leo Messi. Od dawien dawna trwała walka między nim a Cristiano Ronaldo o tytuł najlepszego piłkarza świata. I wtedy przyszedł mundial dwa tysiące dwudziesty drugi. Ronaldo odpadł, a Messiego nic nie mogło powstrzymać oprócz...
Nawet nieodśnieżone drogi w Polsce?
Cicho, gówniaku! Raz w roku się drogowcom zdarzy nie odśnieżyć dróg i już wielka afera. Oprócz jednego człowieka. Piłkarzem, który zatrzymał Messiego, był... Puszczał mi to codziennie, odkąd się urodziłem i myśli, że nie wiem, kto zatrzymał Messiego. O, Wojtek Szczęsny. Czyli ja. Szczęsny boy. <laughs> Szczęsny!
W bramce mieć Szczęsnego, laga do lewego, tak z meczu na mecz. Karny obroniony, Messi jest wkurzony, bo Messi.